Rozdział pierwszy. 30 lat później. Mark i Robert biegli obok siebie, głośno oddychając. Zrobili dziś 5 kilometrów, ale do domu mieli już niedaleko. Prawie codziennie po kolacji urządzali sobie wieczorny jogging. Czasami towarzyszyła im Marta, żona Marka Bieglera, lub Krzysiek. Ani Renata, żona Roberta Orłowskiego, ani jego 15-letnia córka nigdy z nimi nie biegały. Tym razem biegli we dwójkę, ponieważ Marta piekła sernik na szkolną dyskotekę. Od kilkunastu miesięcy pracowała jako nauczycielka biologii w liceum, co sprawiało jej dużą satysfakcję i radość. Krzysiek, syn Orłowskich, wraz z rodziną wyjechał na wczasy do Hiszpanii. Muszę trochę odpocząć, wysapał Robert, zwalniając. Chciałbym zobaczyć ciebie, Mondralo, jak będziesz biegał za 20 lat. W moim wieku. Dzięki, Robert, że propozycja odpoczynku wyszła z twojej strony. Ja też się zmęczyłem, ale muszę trzymać fason przed tobą. Jak sam zauważyłeś, jestem 20 lat młodszy, a to zobowiązuje. Wstyd, żeby pokonywał mnie staruszek w twoim wieku. Uśmiechnął się, pochylając, by zawiązać sznurowadło w adidasach. Cholera, co za czasy, za grosz szacunku dla starszych. Nie kpij sobie, smarkaczu, z siwych skroni. Orłowski oparł się o drzewo. Dość tego dobrego, resztę drogi do domu zrobię krokiem marszowym. Nie chcę dostać zawału. Chwilę odpoczęli i wkroczyli chodem Korzeniowskiego w tunel leśnych drzew. Dojście do rezydencji Orłowskich zajęło im niecały kwadrans. Oprócz domu Roberta i jego rodziny na posesji stały dom Krzyśka i domek matki, Barbary Orłowskiej-Johansson oraz olbrzymi garaż, nad którym wybudowano dla Marty i Marka Bieglerów piękny apartament. Marta była nieślubną córką Roberta i chociaż dopiero od kilku lat wiedzieli o sobie, więź, która między nimi się wytworzyła, była tak samo silna, jakby znali się od narodzin Marty. Zobacz, ktoś do nas przyjechał, zauważył Mark. Nie wiem, czyj to samochód, stwierdził zdziwiony Robert. Nikt z moich znajomych nie jeździ takim gruchotem. Rzeczywiście, stary Opel Astra był w dość opłakanym stanie. Weszli do środka. Nie zdążyli ściągnąć butów, by przebrać się w domowe kamasze, gdy usłyszeli głos Renaty. Chodźcie tu, czekamy na was, mamy gości. Wcześniej powinniśmy wziąć prysznic, powiedział Robert, wchodząc do pokoju. Widząc dwie kobiety siedzące w fotelach, dodał z uśmiechem, zwłaszcza gdy gośćmi są piękne kobiety. Nie bajeruj, stary Don Juanie, powiedziała Renata. Piękne kobiety przyszły nie do ciebie, tylko do Marka. Dzięki tobie, Beato, mnie też dostał się komplemencik, odparła jedna z kobiet. Cześć, Iwonko, powiedział Robert, całując dłoń koleżanki żony i zarazem swojej pracownicy. I jeszcze dostałam bonus od szefa w postaci pocałunku w rękę, stwierdziła z uśmiechem Iwona, która zazwyczaj była onieśmielona w towarzystwie męża swojej przyjaciółki. Iwona, pierwszy raz widzę cię taką rozmowną, zauważyła Renata. Zawsze przy moim mężu drżysz ze strachu jak osika. To dzięki drinkowi, który mi zaserwowałaś, mruknęła trochę zażenowana kobieta.
Panowie, poznajcie panią Beatę, koleżankę i sąsiadkę Iwony. Koleżanka Iwony miała około 40 lat, choć wyglądała na młodszą, dzięki drobnej budowie ciała i niewysokiemu wzrostowi. Miała regularne rysy twarzy, kasztanowe włosy obcięte na Kleopatrę i piękne niebieskie oczy w oprawie gęstych i długich jak u lalki rzęs. Właśnie te oczy były w niej najbardziej fascynujące. Kiedy spojrzała, patrzącym na nią mężczyznom puls gwałtownie przyspieszał. Kobietom nic się nie działo, nie licząc zazdrości zalewającej duszę. Chociaż nie była typem seksbomby z blond włosami, nogami do nieba i biustem wypływającym z dekoltu, emanowała wyjątkowym seksapilem, czego nie omieszkali zauważyć Robert i Mark. Beata Tomczyk, przedstawiła się kobieta, witając się z nimi. Pani Beata jest moją krajanką, pochodzi z Żurady. Znałam jej mamę, niestety niezbyt dobrze, bo była ode mnie parę lat starsza. Renata zwróciła się do Marka. Pani Beata ma prośbę do ciebie, Mark. Potrzebuję twojej pomocy. Mojej pomocy? Zdziwił się Mark. Nie za bardzo rozumiem, w czym mógłbym pani pomóc. Iwona mi mówiła, że pan rozwiązał kilka zagadek kryminalnych, to znaczy znalazł mordercę. Potrzebujemy kogoś takiego, powiedziała z wahaniem Beata. Mark się zaśmiał. To jakaś pomyłka, ja nie jestem detektywem. Wiem, mimo to słyszałam, że jest pan lepszy w tych sprawach od policji. Kilkakrotnie odnalazł pan zabójcę. Tylko 3 razy miałem styczność z takimi przypadkami. Wcale nie jestem lepszy od policji, po prostu miałem szczęście. Mark, nie bądź taki skromny, wtrąciła Renata. Gdyby nie ty, Anka by już nie żyła. Martę też uratowałeś z rąk porywacza. Gwoli ścisłości nie ja uratowałem Martę, tylko wiedeńska policja. Więcej, uratowali nie tylko ją, lecz także mnie. Przestań, Mark. Jesteś prawie tak dobry w te klocki jak Herkules Poirot i Sherlock Holmes, zaprzeczyła gwałtownie Renata. Wysłuchaj, co pani Beata ma do powiedzenia. No to proszę mówić, powiedział z wahaniem Biegler, ale proszę pamiętać, że od tego jest policja. Policja działa bardzo opieszale. Nie za bardzo wierzę w ich skuteczność. Boję się, że mój znajomy ksiądz przyzna się do zbrodni, jeśli prawdziwy zabójca nie zostanie złapany. Mark zmarszczył brwi z niedowierzaniem. Nie rozumiem. Zaraz wszystko wyjaśnię. Zamordowano księdza prowincjała Zgromadzenia Księży Katechetów Edwarda Nasiadkę. Fundacja, w której pracuję, należy do tego zgromadzenia. Księża bardzo nie lubią rozgłosu, a jeszcze bardziej nie lubią, gdy ktoś za bardzo im się przygląda. W obawie, że media nagłośnią sprawę, każą mojemu znajomemu księdzu przyznać się do winy, żeby ukręcić sprawie łeb. A on jest gotów to zrobić. Cóż za nonsensy pani wygaduje, prychnął Mark. Kto przy zdrowych zmysłach przyznałby się do morderstwa? Pan ich nie zna. Posłuszeństwo wobec przełożonych jest dla nich bezwarunkowym nakazem. Przez wiele lat przechodzą pranie mózgu. Nie potrafią sprzeciwić się zwierzchnikom.
Mój znajomy ksiądz dla dobra sprawy gotów jest nadstawić drugi policzek. Proszę nie patrzeć tak na mnie, wcale nie przesadzam. Jest głównym podejrzanym, bo był ostatnią osobą, która widziała ofiarę. No to może jest winny, zauważył Mark. Ależ skąd? Oburzyła się Beata. Nie spotkałam drugiego tak porządnego księdza jak on. To święty człowiek. Zaraz opowiem dokładniej. Odsapnęła chwilkę. Pracuję w fundacji Nasze Dzieci w miejscowości Osiek, 30 kilometrów od Krakowa. Fundację 15 lat temu założyło Zgromadzenie Księży Katechetów. Prezesem fundacji przez wiele lat był ksiądz Bolesław Ślęzak. To on zdobył fundusze na wybudowanie obiektu szkolnego w Osieku. Jest tam liceum ogólnokształcące, internat i kościół. Wybudował też basen i siłownię, żeby zarobić na utrzymanie tego ośrodka. Oprócz tego fundacja prowadzi również inną działalność gospodarczą. Mamy wytwórnię biopaliw, restaurację i kilka moteli. Ksiądz prezes kupił również wytwórnię makaronu pod Miechowem. I niestety był to jego największy błąd, bo zakład zaczął przynosić straty. To spowodowało, że odsunięto księdza prezesa od zarządzania fundacją. Władza zwierzchnia, jak już wspomniałam, to Zgromadzenie Księży Katechetów. Ich siedziba mieści się w Krakowie przy ulicy Kalwaryjskiej. Ksiądz prezes pojechał tam, by spotkać się z księdzem prowincjałem Edwardem Nasiadką, głównym zwierzchnikiem prowincji polskiej, bo szefem szefów jest generał w Rzymie. Ksiądz Ślęzak był ostatnim człowiekiem, który widział prowincjała żywego. Z tego powodu może mieć mnóstwo nieprzyjemności. Boję się, że jego zwierzchnicy wymogą na nim, żeby wziął winę na siebie. Już i tak jest zaszczuty. On może tego nie wytrzymać psychicznie. Nikt nie informował o tym morderstwie, ani w telewizji, ani w internecie. Księża nie chcą rozgłosu, a znają kogo trzeba. Wystarczył odpowiedni telefon z góry i policji zamknięto usta. Ale chyba nie na długo, bo poczta pantoflowa zaczyna działać. Jak zamordowano tego księdza? Pobito go, a później uduszono kablem od komputera. Ktoś zarzucił mu ten kabel, stojąc z tyłu. Garota, mruknął Mark. W ten sposób mafia często dokonuje egzekucji. Morderca musiał być silny. Niekoniecznie. Podobno ksiądz był nieźle wstawiony. Wypił dwie butelki wina, była też niedopita butelka wódki. Skąd pani to wie? Też dzięki poczcie pantoflowej? Policja chyba tego nie rozgłaszała. Ksiądz mi to powiedział, a jemu ksiądz ekonom, który pierwszy odkrył morderstwo. Morderstwo księdza. To rzadki przypadek, zastanawiał się na głos Mark. Tylko nie wiem, w jaki sposób miałbym prowadzić to śledztwo. Powiedziała pani, że księża nie są skorzy do odkrywania swych tajemnic przed światem. Wyrzucą mnie, gdy do nich przyjdę. Właśnie nie. Chcą ubiec policję, znaleźć sprawcę wcześniej. To dlaczego nie pójdą do jakiejś agencji detektywistycznej? Bo nie chcą oficjalnie prowadzić śledztwa za plecami policji. Pan robiłby to incognito. To ja opowiedziałam księdzu Bolesławowi o panu, a on przekonał innych. A powiedziała pani, że jestem dziennikarzem? Przecież pan nie pisze dla polskich gazet. Na krótką chwilę zamilkła. Słyszałam o pana książkach. Miałby pan temat na następną.
Mark lekko się uśmiechnął. Wątpliwe, że księża by byli zachwyceni, gdybym napisał o nich książkę. Nie ma pańskich książek u nas w Polsce, wydano je w Austrii. Mają je przetłumaczyć na język polski. Ale księża nie muszą o tym wiedzieć. Mark znowu się uśmiechnął. Mamy zaczynać współpracę od okłamywania się nawzajem? Kobieta wzruszyła ramionami. W pokoju zrobiło się cicho. Mark, siedząc w fotelu, przyglądał się żonie krzątającej się w kuchni. Mieszkanie nad garażami wybudowane przez Roberta dla nieślubnej córki i jej męża było sporych rozmiarów, miało ponad 100 metrów kwadratowych. Składało się z otwartej strefy dziennej z salonem, wyodrębnioną częścią kuchenną i jadalnią oraz ze strefy kameralnej zaopatrzonej w eleganckie drzwi broniące wejścia do sypialni i gabinetu. Całość urządzona była z elegancją i smakiem. Mimo nowoczesnego stylu było tu bardzo przytulnie. Ciepłe, pastelowe kolory ścian i mebli, gdzieniegdzie zaznaczone ostrzejszym kolorystycznie akcentem, stwarzały swojskie, bezpretensjonalne i wesołe wnętrze. Zrezygnowano z firanek, ale zastosowano zasłony, które dekoracyjnie upięte zdobiły olbrzymie okna niczym ramy obrazów.